6 grudnia, czyli Dzień Świętego Mikołaja, już za parę dni. Dlatego zapytaliśmy mieszkańców Jaworzna, co chcieliby od niego dostać.
Nic nie chcę, tylko dużo zdrowia.
Właśnie, zdrowia, zdrowia.
Zdrowia, jeszcze raz zdrowia.
Co bym chciał? Nic więcej, żeby mnie kolana nie bolały.
Co ja bym chciała na Mikołaja? Dużo zdrowia.
Ojejku, no co by można dostać? Wszystko tylko nie po gębie, nie?
A, nie, nie obchodzę Mikołaja, także dzięki bardzo.
O kurde.
Nie mam pojęcia.
Co myślisz? Jakiś samochód by się przydał, nie?
Samochód?
No, elektryczny teraz.
No. Elektryczny.
Ja już jestem za duża, dla dzieci są Mikołaje.
Cóż ja bym miał dostać na Mikołaja, no w tym wieku? Może najwięcej zdrowia.
Grzeczne dzieci.
Ja nic, może dzieci mają inne marzenia.
No właśnie, co byś chciał dostać na Mikołaja?
A co byś chciał? Zabawkę wóz strażacki?
Tak.
Zdrowie, najważniejsze zdrowie dla mnie jest. Proszę pana, tylko zdrowie.
Dużo spokoju od naszego państwa.
No na pewno prywatnie chciałbym dostać kolejną parę pięciopalczastych butów. Ze skarpetkami. To prywatnie jak najbardziej tak, ale myślę, że to jest wszystko. A no jakby mi jeszcze włosy urosły, prawda, to też by nie było miło. Ale to już może dość, wystarczy, żeby mi się w głowie nie poprzewracało.
Większość osób od Mikołaja zdecydowanie chciałoby zdrowia, tak po prostu, a także spokoju. Przypuszczamy, że niepewność ostatnich czasów związana z pandemią miała w tym swoje udziały. Dlatego wszystkim mieszkańcom Jaworzna i nie tylko życzymy zdrowia i spokoju. Nie tylko w Mikołajki i święta, ale przez cały rok.